Dopóki nie skorzystałem z internetu, nie wiedziałem, że na świecie jest tylu idiotów. Jest to cytat przypisywany Stanisławowi Lemowi, choć jego autentyczność nie jest pewna. Zdaje się on jednak wyrażać sentyment często pojawiający się w komentarzach pod, nazwijmy to, lekkomyślnymi challenge'ami w internecie, takimi jak łykanie stalowych kulek czy robienie sobie selfików na tle własnoręcznie podpalonego lasu. Przez słowa te zdaje się przebijać teza, że ludzie zawsze robili głupie rzeczy, tylko kiedyś nie było TikToka, przez którego można dzielić się tym z całym światem. Nie jest to jednak do końca prawda, gdyż, jak się okazuje, media społecznościowe nie tylko roznoszą doniesienia o wszelkich ryzykownych zachowaniach, ale także sama ich obecność powoduje, że chętniej się w takie działania angażujemy. Odcinki na kontrowersyjne tematy powstają wyłącznie dzięki Waszemu wsparciu na Patronite. Zanim przejdziemy do omówienia wpływu mediów społecznościowych na skłonność do ryzykownych zachowań, przybliżmy, dlaczego w ogóle zachowania takie częściej pojawiają się wśród ludzi młodych. Badacze wskazują, że patrząc statystycznie istnieje widoczna różnica w takich skłonnościach pomiędzy ludźmi poniżej a powyżej 25 lat. Jednym z powodów jest to, że do 25 roku życia wciąż rozwija się nasz mózg. Między innymi rozwija się kora przedczołowa, odpowiedzialna za chłodną kalkulację skutków naszych czynów. Kolejnym jest to, że trwa wtedy nadaktywność hormonalna, która może mieć wiele konsekwencji, począwszy od intensywniejszych reakcji emocjonalnych, poprzez bunt przeciwko dotychczas znanemu porządkowi, zaprowadzanemu czy to przez rodziców, szkołę czy społeczeństwo, po zwiększony popęd seksualny. I zaznaczmy, że ta skłonność ludzi młodych do ryzyka jest zupełnie naturalna i uzasadniona. Testując granice i zasady, młody człowiek bada i odkrywa nie tylko siebie, ale i swoje miejsce w szerszej społeczności. Jednocześnie zauważmy, że jak opisuje amerykańskie Centrum Kontroli i Zapobiegania Chorób, wyższa skłonność do ryzykownych zachowań może być dodatkowo powodowana przez czynniki doświadczone w dzieciństwie, takie jak bycie ofiarą znęcania się lub zaniedbań, przemoc obecną w rodzinie lub lokalnej społeczności, chorobę psychiczną lub nadużywanie substancji wśród członków rodziny lub traumę po odseparowaniu od rodzica. Istnieją hipotezy sugerujące, że wychowywanie się w takich warunkach uaktywnia w młodym człowieku mechanizmy przystosowania do nieprzychylnych realiów środowiskowych, w których to przetrwanie nie było pewnikiem i miało się niewiele do stracenia, a więc pojawia się silniejszy bodziec do zachowań o wysokim stopniu ryzyka, ale i potencjalnie wysokiej nagrodzie. W naszych realiach społecznych mogą być to na przykład kradzieże czy rozwiązywanie sporów przemocą. Współczesny świat dodaje do tego wszystkiego jeszcze jeden czynnik. Jak bowiem wykazują badania, niebezpieczne zachowania młodych ludzi są dziś dodatkowo amplifikowane przez powszechność social mediów oraz treści na nich zawartych.
Oczywiście zarówno smartfony, jak i media społecznościowe to jedynie narzędzia, dające wiele wspaniałych możliwości, nie tylko w kwestii komunikacji, ale także autoekspresji, rozwijania własnych pasji itd. Należy mieć jednak świadomość, że jak wielokrotnie przyznawali pracujący nad nimi ludzie, są to narzędzia projektowane w celu pochłonięcia jak największej ilości czasu użytkownika. A tak jak z każdym uzależnieniem, bardziej podatny jest na nie człowiek młody, który wciąż się rozwija. Zgodnie z badaniem Pew Research Center w USA około 97% młodych osób używa przynajmniej jednej platformy social mediów, a 1/3 z nich sama przyznaje, że jest od którejś uzależniona. Social media działają niczym ekspresowy zastrzyk dopaminy wynagradzający nasz umysł za pomocą zdobywanych lajków i pozytywnych komentarzy. A wszelkie śmiałe i ryzykowne zachowania, np. wszelkiego rodzaju challenge, przez swoją wiralowość są szczególnie nagradzane uwagą w mediach społecznościowych. Oczywiście teoretycznie taki challenge może dotyczyć próby zrobienia coraz bardziej wymagających sztuczek na desce lub udoskonalania swojej techniki gry na instrumencie, co byłoby przecież dla młodego człowieka w jakiś sposób rozwijające. Niestety nie można tego powiedzieć o większości wyzwań, takich jak Tide Pod Challenge polegający na jedzeniu kapsułek do prania lub Bleach Drinking Challenge, w ramach którego młoda osoba, chcąc udowodnić swoją wytrzymałość, pije wybielacz, czy takich jak lizanie deski sedesowej w czasie pandemii, by zarazić się covidem. A takie właśnie trendy możemy odnaleźć na TikToku i jemu pokrewnych platformach. Powszechna widoczność tych działań oraz promowanie ich przez platformę sprawia, że wydają się one normalne i łatwe do naśladowania, jawiąc się młodym ludziom jako naturalny sposób zdobywania uwagi, a przez to również akceptacji w grupie. To nie jest tak, że pewien odsetek społeczności zawsze lizał toalety, a dopiero teraz możemy się o tym dowiedzieć dzięki Facebookowi. Ludzie zaczynają lizać toalety właśnie dlatego, że mogą się tym pochwalić na Facebooku i zyskać dający złudzenie popularności i akceptacji zastrzyk dopaminowy po setkach lajków pojawiających się pod nagraniem ryzykownego zachowania. Kolejno badanie przeprowadzone w Wielkiej Brytanii w 2018 roku na grupie osób w wieku od 11 do 18 lat wykazało, że osoby nadużywające na co dzień social mediów częściej wykazują zaburzenia lękowe, depresję czy niską samoocenę. Badacze sugerują, że może być to pokłosiem nieświadomego chłonięcia treści, które mogą zaburzać samoocenę, idealnie wyfotoshopowane zdjęcia aktorów czy modelek, czy też ciągłe bycie ocenianym przez innych. Z kolei badanie opublikowane w Journal of American Medical Association wykazało, że nastolatki, które korzystają z mediów społecznościowych przez ponad 3 godziny dziennie, mogą być bardziej narażone na problemy ze zdrowiem psychicznym. Kolejną ciekawą zależność ukazują badania nad skłonnościami do zachowań agresywnych. Tworzona przez internet ułuda anonimowości w połączeniu z niekiedy brutalnymi treściami, które łatwo tam znaleźć, może mieć negatywny wpływ na rozwój umysłu młodego człowieka. Publikacje w tej dziedzinie wskazują na przykład, że osoby, które miały regularną styczność ze szczególnie brutalnymi treściami, nagrania mordów, nielegalna i agresywna pornografia itd., wykazują się w późniejszym życiu postawami przemocowymi lub większą skłonnością do przestępstw seksualnych. Oczywiście nie każdy natrafia na takie treści w internecie. To, jakie treści do nas docierają, zależy w dużej mierze od tego, w jakiej bańce się obracamy. Ale jednocześnie zauważmy, że jak wykazało badanie z 2019 roku, wśród 16 milionów postów na najpopularniejszych platformach społecznościowych używanie alkoholu i narkotyków zostało pozytywnie przedstawione w 76% postów i badacze wskazują, że taka ekspozycja może powodować u nastolatków problemy z nadużywaniem substancji. Wszystko to maluje być może niezbyt przychylny obraz, ale mimo problemów, jakie mogą generować social media, raczej trudno byłoby się od nich po prostu odciąć. Są to zbyt cenne narzędzia, mogące przecież również służyć samorozwojowi i ułatwianiu kontaktu. I o ile dorośli muszą po prostu sami wypracować sposoby rozsądnego korzystania z nich, to również w przypadku dzieci należy pamiętać, że nie warto i w ogóle nie da się odciąć dziecka od cudów techniki. Można za to uczyć je, jak z nich korzystać i monitorować tego przebieg. Jak sugeruje profesor Monika Przybysz z Instytutu Edukacji Medialnej i Dziennikarstwa UKSW, gdzie na co dzień zajmuje się problemami młodzieży, nawet w przypadku dzieci można stopniowo i świadomie wprowadzać je w świat platform takich jak YouTube czy Twitter. U młodszych dzieci kluczowym jest, aby rodzic dowiedział się, w jakich celach pociecha będzie używać takich platform oraz w pierwszej kolejności udostępniać je im przez nasze własne urządzenia, zanim sprawi się dziecku jego własny telefon czy komputer. Oraz stopniowo uczyć pociechy, jak zadbać o swoje własne bezpieczeństwo w sieci, na jakie podstępy należy uważać, jak zabezpieczyć swoje dane, uczyć o tym, że nie jest się w sieci w pełni anonimowym i co najważniejsze, uświadamiać, że platformy te nie są biernym narzędziem, ale aktywnie zabiegają one o twój czas, prowadząc z tobą swoistą grę, w której przegrasz, jeśli dasz się im zbytnio wciągnąć. Jak wskazuje wspomniana pani profesor, co również istotne, wobec nastolatków i młodzieży należy być już mniej inwazyjnym. Mimo iż te osoby mogą być szczególnie narażone na negatywny wpływ mediów społecznościowych, to naruszenie prywatności naszego dziecka w sposób nieuzasadniony jedynie zrazi je do tego, co chcemy wyegzekwować, co tylko uatrakcyjni dla niego zachowania ryzykowne, którym chcemy przecież przeciwdziałać. Nie jest dobrze, jeśli internet i social media spełniają dla nastolatka rolę bezpiecznej przestrzeni, do której ucieka się od rodzica postrzeganego jako opresyjny. Przestrzeń cyfrowa nie jest schronieniem, ale dziką przestrzenią pełną przygód. Przygody bywają pełne niebezpieczeństw, ale rolą rodzica nie jest odcinać młodego człowieka od zagrożeń, ale nauczyć go, jak się z tym niebezpieczeństwem obchodzić. Wielkie podziękowania dla naszych patronów, którzy pozwalają nam poruszać również trudne tematy. A żeby nie przegapić kolejnych odcinków, nie zapomnij włączyć dzwoneczka powiadomień. Do usłyszenia.